Kolejnym tematem, który warto poruszyć, to są struktury i na dobrą sprawę można powiedzieć, że struktury są prawie identyczne z klasami. Mogą konformować do protokołów, mogą posiadać właściwości, mogą posiadać metody, można je rozszerzać, posiadają initializery, natomiast są pewne rzeczy, które je odróżniają. Podstawowa różnica między klasą i strukturą to jest to, że struktury są typem wartościowym, czyli są przekazywane przez wartość, tudzież można się też spotkać z takim określeniem, że są przekazywane przez kopię. Klasy, typy referencyjne są przekazywane przez referencję, czyli przez jakby kopiowanie adresu.
Mam jeszcze takie pytanko a propos tej pierwszej różnicy, czyli tego, że struktury są przekazywane przez kopię. Czyli jeżeli zmienimy jedną strukturę, to, to wtedy ta jej kopia również się zmieni, tak? A jeżeli zmienimy klasę, która jest, yy, ma referencję gdzie indziej, tak? Dobrze mówię, to, to ona się jakby nie zmieni. Nie wiem, czy dobrze <laughs> zadałam to pytanie, ale...
Jeżeli masz typ wartościowy, czyli taki, który jest przekazywany przez kopię, wartość, to jeżeli ma, jakby dostajesz klona tej wartości, ale takiego osobnego i jeżeli manipulujesz sobie coś na jednej, na jednej takiej kopii, no to to jest zupełnie niezależne od tego, co, co się dzieje z, z tą drugą rzeczą. Nie? Natomiast jeżeli do, odwołujesz się przez coś, przez referencję, czyli powiedzmy mamy dom i do domu odwołujesz się, no ciężko skopiować dom, dużo łatwiej jest powiedzieć, gdzie się znajduje ten dom i na przykład mówisz: Łukasz, pomaluj dom na Szkolnej trzynaście na niebiesko.
Mhm.
To każda osoba, która zna adres Szkolna trzynaście i to zobaczy, i tam pójdzie, to zobaczy dom pomalowany na niebiesko. To, to co powiedziałaś, tylko na odwrót. W typach referencyjnych właśnie przechodzisz przez ten wskaźnik i lądujesz w tym samym miejscu, a w typach właśnie wartościowych, no każdy ma swoją niezależną kopię.
Mhm. Dobra.
Jak coś modyfikuje, to właśnie modyfikuje tylko u siebie. Na samym początku serii opowiadaliśmy o typach referencyjnych i wartościowych, to myślę, że tam jak ktoś chce sobie powtórzyć. Kolejna rzecz, co różni, to jest to, że struktury nie mają deinitializera, czyli nie napiszemy na, niej, na nich metody deinit. Co jest w sumie spoko, że jeżeli nie mamy ręcznie napisanego initializera, to kompilator jest w stanie go wygenerować za nas, czyli nie trzeba pisać inita. No chyba że już jak jeden napiszemy, no to wtedy trzeba będzie dopisać resztę, ewentualnie w rozszerzeniu. Głównie dzieje się tak dlatego, przez to, że nie ma dziedziczenia, no to jest w stanie zagwarantować, że która konkretna implementacja jakiej metody, jakiej metody ma być uruchomiona. I dzięki temu tak, takie rzeczy można robić. Nie wiem, czy pamiętasz, bo to już było jakiś czas temu. To jest plac zabaw, gdzie miąchaliśmy.
Klasy.
Zostaje jedna rzecz tutaj do zrobienia, bo to jest taka rozbudowana ta klasa. Żeby zobaczyć, co się z tym cudem zadzieje, to powiedzmy zmienię to słowo kluczowe class na struct. Oczywiście teraz będzie masa błędów kompilacji. Po pierwsze, nie możemy dziedziczyć. Dobrze, dobrze kompilatorze. Kolejny błąd, przynajmniej ten, który tutaj widać, to jest to, że struktury nie mają metod klasowych. Robi to sens. Natomiast tu jest taka podpowiedź, że możemy zadeklarować tą metodę jako statyczną. Ok, próbujemy dalej. Może zacznijmy od tego, co łatwiejsze. The initializer may only be declared within a class. Nie ma problemu. Kolejna rzecz, rzecz delegate initializers in structures are not marked with convenience. I co, już? Koniec? To wszystko? Pobiegnięte? Się skompilowało?
<laughs>
Ok, to nie było nam potrzebne chyba. Zaraz zobaczymy. No i super. Mam jakąś instancję. Co, można zapytać o raport pogody. Coś się wyprintowało. Trzeba owinąć. Co, poszło znacznie szybciej niż się myślało. <laughs> Nie, nie wiem, czy jest sens cokolwiek tutaj dodawać, bo wszystko to, co było powiedziane o propertiesach, o statycznych e, zmiennych, o tym, czy coś jest prywatne, wyliczeniowe, will set, did set, lazy, prywatne cudo, initializery, zasady są dokładnie te same. Jest taka wskazówka od Apple'a, która wspomina, że jak się coś zaczyna modelować, to żeby zacząć od struktury, a nie od klasy. To w sumie tyle. Jeżeli chodzi o język, to te rzeczy są ze sobą spójne, ale też właśnie przez to, że struktury są typem wartościowym, to to znaczy, że nie można mutować instancji struktur. Więc teraz zobaczmy, o co chodzi. Jak zobaczysz jakąś literówkę, to krzycz.
Dobra. <laughs>
Teraz stwórzmy instancję. Tu już widać tą pierwszą rzecz, czyli kompilator wygenerował initializer. Ta moja strukturka ma tylko dwie zmienne, temperaturę i wilgotność, natomiast tu już od razu automagicznie mamy coś takiego.
Mhm.
Spróbujmy tutaj coś zmutować. Było czterdzieści dwa, zobaczmy, co powie na dwadzieścia cztery. Mimo że tutaj mam słowo kluczowe var, czyli teoretycznie coś, co sugeruje mi, że mógłbym to mutować, to w momencie jak próbuję, no to kompilator mi na to nie pozwala, ponieważ referencja, przez którą się dobieram, jest stałą. Czyli jeżeli piszesz sobie program i nie chcesz, żeby ktoś ci wyciągnął dywan spod nóg w postaci nieoczekiwanej zmiany, Zaczynasz od leta. Jeżeli dopiero później w trakcie pisania okazuje się, że coś tam musisz mutować, bo się nie kompiluje, no to wtedy zmieniamy to na var. I wtedy kompilator jest szczęśliwy. No jest to kolejny sposób, żeby zrobić, aby to narzędzie patrzyło nam na ręce. Jest jeszcze taka rzecz. I to, i to jakby wszystko wynika z tego, że struktury to są typy wartościowe. Nie? Tak naprawdę to, co tu się dzieje, to jest przez to, że tą referencję można zmieniać, to jest tworzona kopia i jest nadpisywana. Jakby tam ma- magicznie to działa, ale tak naprawdę dostajesz coś nowego. Jest jeszcze taka zasada w momencie, jeżeli używamy, jeżeli piszemy jakąś metodę, powiedzmy dumidity.
O, widzę literówkę.
<laughs> Taka freudowska. Teraz powiedzmy, chciałbym przypisać tą wartość do tej zmiennej. O, właściwie nie muszę pisać self, bo się nazywa inaczej. Zobaczmy, co mi powie. Ok, i tutaj mamy kolejny taki krok. Jest tutaj napisane, że self is immutable. To jest po raz kolejny ta właściwość, że typy wartościowe, no to, to jest wartość. Jakby nie możesz zmienić czwórki, żeby była piątką. To są jakby dwie różne rzeczy. Tak? Nie, nie możesz nic zmienić we właściwościach czwórki, żeby była dalej jakby w jej czwórkowatości. Cały czas będzie czwórka. Natomiast to jest też taki jeden mechanizm, dzięki któremu kompilator wie, czy można wywołać jakąś metodę na instancji, która jest letem. Czyli jak tu miałem leta, sobie na razie to zakomentuję. Wiemy, że to nic nie robi, ale mutated humidity, powiedzmy, niech będzie znowu to dwadzieścia cztery, to jak najbardziej mogę to wywołać. Może jeszcze dam tutaj tego printa, że nie oszukuję, że to się wywołuje. Można było zawołać tą metodę na instancji, która jest let, czyli na czymś, czego nie można mutować, a ponieważ tu nie, nie, odbie- nie dokonujemy żadnej mutacji. Więc w momencie, jak już tutaj coś jednak będziemy chcieli mutować, no to kompilator się przykrzaczy, że hej, self is immutable, mark method mutating to make self mutable. I jak zrobimy tego fixita, to tu się pojawiło słowo kluczowe mutating i stąd kompilator wie, które metody są, tak w cudzysłowie, bezpieczne do zawołania, że nie zmienią tej wartości. Natomiast już tu krzyczy, dokładnie z tego samego powodu, jak próbowaliśmy mutować temperaturę, że jednak o, referencja jest stała, a to tak naprawdę podmieni referencję. Czyli w pewnym sensie, o, a może też tak, tak Postaram się zanimować, co się dzieje. To jest moja referencja jakby w linijce osiemnaście i ona wskazuje na taki obszar w pamięci. W momencie, jak ja wołam taką mutującą metodę, to to gdzieś tam sobie znika, jest nadpisywane nową instancją, która żyje sobie gdzieś indziej w pamięci. Ponieważ no, próbujemy przypisać nową wartość do tej referencji, a jej nie możemy przypisać, no to kompilator krzyczy: hej gościu, kurde, cannot use mutating member on immutable value. I żeby móc to uczynić, no to musimy napisać var i wtedy kompilator jest szczęśliwy. Jeszcze jedna rzecz. Struktura również może być użyta do tworzenia błędów. Czyli powiedzmy, mam sobie taką strukturkę, która będzie posiadała takie property. I po prostu mówię, że chciałbym sobie rzucić jakimś tam kodem błędu, przekazać nazwę funkcji, gdzie to coś wybuchło i linijkę w kodzie, bo to może się jeszcze przydać. Więc potrzebujemy coś, co będzie wybuchać. No i musimy rzucić sobie short circuit does not conform to error. Jak kiedyś tam wspominaliśmy, error to jest po prostu marker protocol, który, protokół, który nie ma żadnych wymagań, więc wystarczy powiedzieć, że hej, konformuje i już można. Teraz trzeba tego użyć. Mamy komunikat, że błąd został wrzucony i niezłapany. Widać, że kod błędu to jest ten, który został ustawiony tutaj. Nazwa funkcji may explode brana z tego ma makra, linijka trzydziesta druga, no bo akurat znajdujemy się w linijce trzydziestej drugiej, ale jak zrobię tak, no to już mamy linijkę trzydziestą trzecią. Po prostu te makro patrzy na swoją linijkę. To tak naprawdę może nie jest tak, że wszystko, ale najważniejsza różnica do zapamiętania między klasą i strukturą to jest właśnie to, że struktury to są typy wartościowe. Dużo trudniej je zmutować, ale składnia jest identyczna, tak jak było widać wcześniej, z pewnymi niuansami jak klas. Chyba tyle.
Chyba spoko. Chyba zrozumiałe. <laughs>